No i witam was w kolejnym zdradzieckim chowanym. Słuchajcie, w dzisiejszym zdradzieckim chowanym będziemy chować się dokładnie na tej małej wyspie pod mapą. Jest ze mną dzisiaj czternaście osób, które będzie musiało się schować i na czym to wszystko polega? Wszystkie te osoby są na Discordzie. Jeśli kogoś znajdę, tą osobę znalezioną odciszam, no i ta osoba musi mi wskazać swojego kumpla w kolejnych dziesięciu sekundach. Także tak jak tu możecie zauważyć, jestem teraz na Discordzie, jest tutaj ze mną trzynaście osób i można powiedzieć, że jest to taki zdradziecki Discordowy chowany. Jeśli byście chcieli wystąpić na takim odcinku, wbijajcie na mojego Discorda. No i co widzowie, wy macie dwie minuty na schowanie się, także macie dwie minuty od teraz. Zwracajcie uwagę, kto gdzie się chowa, żebyście mieli kogo mi wydać, no nie? I tutaj jeszcze jedno, jak ta osoba, którą znajdę, wyda mi swojego ziomka, to ten ziomek od razu odlatuje z gry, a ten, który mi go wskazał, może schować się jeszcze raz. A więc dobra widzowie, dwie minuty minęło i przechodzimy do chowanego. Także pierwsza osoba, którą znajdę, będzie musiała zdradzić swojego kumpla. E, no i słuchajcie, lecimy, lecimy e, i sprawdzimy. Wejdziemy sobie może tą bramą tutaj. Mam nadzieję, że nikt tutaj nic nie budował. Pierwsze co, to bym może wszedł sobie do tej stodoły tutaj. <laughs> A w sumie to nie będę mówił na głos, bo jeszcze będą uciekać. No, tu nikogo nie ma, tu u góry sprawdźmy. No ja jakbym się chował, to bym się schował tu, w tym miejscu, zobaczcie. Ja bym się schował w ta... O, tak. Pyk, czekajcie, już wam pokażę. O, tak bym się tu schował. To by była moja kryjówka. No ale dobra, nie ma tu nikogo. Czy mamy tutaj kogoś? Tutaj nie ma, tu przy tej skrzynce, przy... mam nadzieję w ogóle, że sobie nie pomylę i kogoś wyeliminuję, rozumiecie, bo ja jestem przyzwyczajony do zwykłego chowanego, że po prostu kogoś wyeliminuję od razu. Wejdźmy sobie do domku Jonesiego, no i dzień dobry, czy tutaj kogoś mamy? No mam nadzieję, że kogoś uda mi się w końcu znaleźć, tu nie ma nikogo. Podłoga jest nieotworzona, pod schodami i tak samo nie ma nikogo pod schodami, co to ma być? Tutaj w kibelku, za lodówką też nie ma, tu wejdźmy. Ej, gdzie oni się pochowali wszyscy? Pewnie wszyscy są w jednym miejscu. No to by były jaja. No dziwne to trochę jest, dziwne. Wyjdźmy do góry. U góry też nikogo nie mamy na tą chwilę. O, dobra, dobra, dobra. Nareszcie mamy pierwszą osobę. Siema, kumpel. Chodź, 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 nie bój się. Mam nadzieję, że masz kumpla, ale pierwsze co, przechodzimy na Discorda. Sprawdźmy tutaj ziomeczka. Jaki on ma nick? Okej, odciszamy Ksawerskiego, halo, halo. I teraz tak, słuchaj, ja ci, ja ci daję dziesięć sekund na wskazanie mi swojego kumpla.
Witam.
Widziałeś kogoś czy nie?
Widziałem, widziałem.
No to dawaj, no to pokaż mi. E, w razie czego, jakby ci się nie udało, to przygotuj się na trudne pytanie. No ale chyba znajdzie, chyba znajdzie. Tak mi się wydaje, że on tutaj kogoś wyda. Jest tutaj? Ty, no nie masz...
O kurcze pieczone, uciekł.
<laughs> Uciekł, dobra, no to słuchaj, jako że zostałeś znaleziony jako pierwszy, będzie takie szybkie pytanie. Ile lat temu kostka Kevin pojawiła się pierwszy raz w Fortnite? Rok, dwa, trzy czy cztery?
Rok temu?
Dawaj, rok, dwa, trzy czy cztery.
Rok.
No bardzo mi przykro, byku, bardzo mi przykro. W ogóle wiesz, że dzisiaj są urodziny kostki Kevina?
A nie wiedziałem.
I ma trzy lata, no przykro. Ty, nie mogę cię wyeliminować, ale jaja, wyjdź z gry, czemu ja go nie mogę wyeliminować? Jemu się nie udało nikogo nam pokazać, lecimy dalej. Wydaje mi się, że gdzieś tu po krzakach siedzą. Dobra, wejdźmy do tego pierwszego lepszego krzaka. Nie ma tu nikogo, wejdźmy jeszcze do tego drugiego. No ale z tą kostką... O, i proszę, zapraszam, zapraszam. Kogo my tu mamy? Czekajcie, kto to jest? Kim Online, tak? Machnij głową, czy to ty?
Tak, dobra. Ja wam przypominam, widzowie, jakby byście chcieli wziąć udział w takim odcinku, no zapraszam na Discord. Czy ty uciekłeś z tej stodoły? Tu pytanie, czy to ty uciekłeś z tej stodoły?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
<laughs> Dobra, byku, widziałeś kogoś czy nie?
Tak.
No to pokazuj. Jak kogoś mi pokażesz, no to będziesz wolny. Masz jeszcze jakieś siedem sekund. siedem sekund.
Tutaj pływa sobie jedna osoba. A nie, przepraszam, to była rybka. Tutaj jest jedna osoba na skrzynce.
Aha, to... Dobra, i... aha, czyli mamy. Dobra, no to ty uciekaj się chować. No, a ty, kolego... No zasady są takie, że no wiecie, jak ktoś zostanie znaleziony, no to musi od nas po prostu odpaść. No bardzo mi przykro. Eee, <laughs> Skies? Skies? Ale czekaj, panie Skies, jeszcze, jeszcze go zawołajmy. Byku, chcesz coś powiedzieć? Ja tak na sam koniec?
Cienka ręka.
<laughs> Cienka, cienka ręka. Okej, mam nadzieję, że dobrze zrozumiałem. E, no trochę peszek, no przykro mi, no ale no takie są zasady, lecimy. Mamy jedną, dwie osoby już wyeliminowane z trzynastu, czyli zostało jeszcze jedenaście osób. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj na tych fabrykach będą siedzieć, albo właśnie w tym tirze. Dobra, tutaj nie ma nikogo, nie... Oj! O! <laughs> Właśnie o tobie mówiłem. Byczku, chcesz coś powiedzieć?
No zabij, no.
No a ten, a widziałeś kogoś jeszcze czy nie?
Widziałem.
Widziałeś? Dobra, widzowie, jak zostawicie teraz wszyscy łapki w górę, to ja mu pozwolę. No dobra, no nie, znaj moje dobre serducho. Dawaj, pokaż. Zróbmy wyjątek.
Tutaj między pudełkami ja...
Dobra, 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 okej. Idź się schowaj, ale to już od, ostatnie twoje życie i za to, że ten ziomek, no, dostał dodatkowe ży- życie, to ten ziomeczek będzie mógł ktoś kogoś skazać.
Okej.
Okej, panie Big, Big Boxdel, słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę.
No to widziałeś kogoś, czy nie widziałeś?
No właśnie tak średnio, ale mam podejrzenie, że to może być.
Daję ci dziesięć sekund, jak ci się uda kogoś znaleźć, no to będziesz żyć. Weź tego ziomeczka, co cię zdradził, weź go znajdź, to by było najlepsze. Trzy, dwa, jeden. Jest ktoś? Jest! <laughs> I to jest ten ziomek, dobra. <laughs> Dobra, idź się schować, karma, karma, dobrze, dobrze, dobrze. No i co? Mamy wyeliminowane już trzy osoby. W sumie to mamy jeszcze statek U F O. Ej, a w statku U F O nikt nie siedzi? Nie ma tu chyba nikogo, nie ma, nie ma. Okej, szukamy dalej. Czy tutaj ktoś jest w tym krzaku? Tak samo nikogo nie ma. Wydaje mi się, że gdzieś na obrzeżach mogą być pochowani wyspy. No i proszę, mamy Bambika. Siema Bambik, już sprawdzam, jaki ty masz tutaj nick. Piąteczkę, nie no, pierwsze piąteczkę trzeba przybić. I to jest Zupa Hamburgera, pan Zupa Hamburgera, okej. Dobra, panie Zupa, jesteś? Jesteś czy cię nie ma?
Halo?
O, halo?
O, chyba widziałem.
Widziałeś, no to lecimy, no to pokaż gdzie, masz dziesięć sekund. trzy, <laughs> dwa, jeden. I ostatnie słowo, ostatnie słowo w tym odcinku.
Cienka noga.
Cienka noga, cienka ręka. Cienka ręka, cienka noga. Czemu ja was nie mogę wyeliminować? Proszę wyjść do lobby, proszę szybko. O, zniknął. I szczerze wam powiem, nie wiem ile osób mamy wyeliminowanych, ale chyba cztery? Coś takiego? Czyli jeszcze jakieś dziewięć osób do znalezienia. Czy my tu kogoś mamy? Wejdźmy sobie tu z powrotem, bo ktoś tutaj może być w tej stodole. Ja bym się na pewno schował w takich miejscach. No i mamy! Mamy tutaj ziomeczka, czyli ten ziomeczek, który tutaj wcześniej przyleciał, to on dobrze wiedział, że ktoś tutaj jest, ale zobaczcie, gdzie tu mamy panią Clown. Nie wiem, czy to jest pani Clown, czy kto to jest. Zapraszam tutaj na dół, sprawdźmy, jaki tu mamy nick. A kuku.
<laughs> W sumie to dokładnie Akuku. Aha, wuja Akuku, wuja Akuku. Siema wuja.
Siema.
Siema.
Nie mam nikogo.
Nie masz nikogo, no ale masz dziesięć sekund na znalezienie. Albo będzie trudne pytanie tutaj do odpowiedzenia, no. Uwaga, pięć sekund jeszcze. trzy, dwa, jeden, go. Dobra, chodź, trudne pytanie, trudne pytanie. Dobry jesteś z matematyki?
O, no, no nie wiem, zależy jaki temat.
No to zaraz, zaraz tutaj. To jest bardzo znane pytanie teraz aktualnie, więc powinieneś znać odpowiedź. dwa plus dwa razy trzy.
dwa plus dwa razy trzy, czyli y, y, to jest osiem.
No, szybko. Jesteś pewien?
dwa plus dwa razy trzy, tak?
<laughs> No dokładnie.
No to osiem.
Jesteś pewien?
No nie wiem, no. Ja mam stres, no bo najpierw jest wiele.
Dobra. Ej, słuchajcie.
Najpierw, czekaj, czekaj. Najpierw jest mnożenie, tak? <laughs> Nie wiem, no.
No.
Miałem mnożenie w szóstej klasie, no. Czekaj, czekaj, czekaj. dwa razy sześć, dwa razy trzy, tak? To jest plus dwa.
No.
No to jest osiem.
No. Dobra, widzowie, wy napiszcie swoją odpowiedź w komentarzu, a ty się możesz iść schować. Elegancko, zapraszam.
No, jestem lepszy.
<laughs> Okej, widzowie, no daliśmy mu takie dodatkowe życie. Najbardziej żałuję tutaj, tutaj tego chłopaka, który był i nie daliśmy mu szansy. Możecie napisać w komentarzu smutną buźkę dla niego. Szukamy dalej, zobaczmy, czy my tu kogoś jeszcze mamy na tej wyspie. W ogóle nie byłem w jednym miejscu na tej wyspie. Na pewno nie byłem w tym krzaku. Tutaj ktoś jest sto procent. Nie, no nie ma. Po drugiej stronie nie mogli się chować, więc tam nawet nie patrzę. Te krzaki trzeba tutaj poeliminować, bo w tych krzakach oni mogą być. No sprawdźmy. Postrzelajmy. Czyżbym nie trafił? Jakby tak z góry, stodoła, tutaj nie ma. A tutaj za tą siatką, czekajcie, za tą siateczką może ktoś będzie. Albo pod mostem tak w ogóle. Wyjdźmy sobie. Ja cię kręcę. Patrzcie się, jaki mistrz. Siema. Dzień dobry. Ja tam w ogóle stamtąd szedłem chyba wcześniej. To mogłem cię widzieć. Ta, no właśnie, no to pozdro. Kto to jest? To jest... Ym... <laughs> A, Multim, dobra. Czy ty kogoś widziałeś, czy nie? Swojego brata, bo tu jest twój brat gdzieś.
Nie.
Dawaj, jak mi wydasz swojego brata, to normalnie masz dwa życia. Jak ty odkryjesz y, Ilminga. Ale miejscówka mistrz, miejscówka mistrz. Ja go mogłem już widzieć na samym początku prawdopodobnie. Dobra, koniec. Y, Multim, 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 Multim. Ostatnie słowo na dziś.
Tam jest.
Czyli ja cię eliminuję, sorry. <laughs> Za późno. Tam ktoś jest podobno. No jestem, jestem ciekaw. W sensie, tutaj już ziomeczek był wydany. Chyba że tutaj ktoś zmienił miejscówkę. <laughs> Albo Multim e, obczajał e, u brata w komputerze, gdzie on się chowa. No w wodzie się nie mogli chować, więc pewnie w wodzie ich nie ma. No nie ma tutaj. Multim, ty sobie jaja robisz w takim razie. Ale da, dałeś mi fajny cynk. Dałeś mi bardzo fajny cynk. Kogo my tutaj mamy? <laughs> No w sumie jego też tak trochę nie widać, ale jednak go widać. Dobra, sprawdźmy, kto to jest. Siema, byku. Byczku. Widzisz mnie? Dobra. <laughs> On chyba nie wiedział, że ja do niego mówię. Odciszmy sobie go na Discordzie. Siema, byku.
No hej, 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 hej.
Hej, hej. Jak masz na imię?
Wstydzę się mojego imienia bardzo.
No to jak masz na drugie?
Terna, to jest bardzo dziwne imię.
Dlaczego? A jakbyś chciała mieć na imię?
Sandra, ponieważ wszyscy mi <laughs> mówią Sandra.
No to Sandra, dawaj, dziesięć sekund.
Czekaj, czekaj, czekaj.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Nie no, na spokojnie. Jako że to jest dziewczyna, widzowie, jedyna tutaj, no to ma trzydzieści sekund. Dajmy trzydzieści sekund. No to już ziomeczek był znaleziony, przykro mi. <laughs> Ten, tego ziomeczka już z nami nie ma.
O.
Próbuj, próbuj jeszcze.
No dobra.
Jak nie, to będzie ciężkie pytanie. Bardzo ciężkie pytanie. Chodź na chwilkę i ja ci zadam tutaj to pytanie, ale masz jeszcze pięć sekund na znalezienie kogoś.
No.
pięć. Nie, nie, ale chodź tutaj i masz, i masz pięć sekund.
A, dobra. O, dobra.
cztery, trzy.
O, o.
<laughs> No, no trochę, trochę pomogłem.
<laughs> Ja jestem chyba naprawdę ślepy. Dzień dobry.
Uciekaj się chować, uciekaj się chować. A ty tak, ty już chyba byłeś znaleziony, tak? Tak mi się wydaje. Chociaż byłeś, nie? Sprawdźmy. Aha, bo to jest Big Box Del.
Tak, byłem, byłem.
Dobra, Big Box Delu, yy, daję ci dziesięć sekund na znalezienie. Szybko, jak znajdziesz, to jeszcze, jeszcze przeżyjesz. Jak nie, no to, to już jest koniec. trzy, dwa, jeden. No i no przykro mi, przykro. Ostatnie słowo, ostatnie słowo. Piąteczka.
Mogę kogoś pozdrowić?
Oczywiście.
Pozdrawiam H D W D, Kiza i Hampiego.
Dobra, no to, to, to oni tutaj byli, oni tutaj byli. Byczku, żegnam cię. Trzymaj się. Na razie. Ogółem zostało nam jeszcze sześć osób do znalezienia i teraz, słuchajcie, już nie będzie dodatkowych pytań, nie będzie nic takiego. Po prostu jak kogoś znajdę, dziesięć sekund na znalezienie i koniec. Ja mam jeszcze takie przeczucie, że ktoś chowa się dokładnie tu, na górze. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje. No, ale z tego co widzę, to nikogo tutaj nie widzę. Spróbujmy wejść jeszcze tutaj do tego domku. Wydaje mi się, że w tym domku, no musi ktoś tutaj być, no. No i proszę, i, i proszę, no to był, to był nos. Kto to jest? Kto to jest? Erdogicjusz. Halo, halo, pan, panie Dogicjusz.
Halo, halo.
Widziałeś kogoś?
Niestety nie.
No, ale daję ci dziesięć sekund. cztery, trzy, dwa i ostatnie moje słowo. Ostatnie słowo, ostatnie twoje słowo.
No do widzenia.
<laughs> Do widzenia w takim razie. Do wi- <laughs> No nic, szukamy dalej. Dogicjusz znaleziony. Ja tutaj mam też do oszukiwania yy, brońkę, ale czy my będziemy dzisiaj oszukiwać? Wydaje mi się, że nie. Gorzej, bo ja już nie mam pomysłu, gdzie oni mogli się schować. Czekajcie, powoli. Czy tutaj ktoś jest? Nie ma. Czy tutaj ktoś jest? Nie ma. A, no i mamy, no i mamy. Wiedziałem, że ktoś tutaj jest.
Nie wiem, kto gdzie jest, niestety.
<laughs> Tam już, tam już się nie wolno chować. Tam już się nie wolno chować.
A, nie znajdę chyba nikogo.
No to ostatnie słowo. Ostatnie twoje słowo na dziś.
To pozdrawiam Barszczyka, M D J-cika i Akuko, ponieważ to są kocory totalne i mojego brata, który jest niestety w szpitalu.
O, to pozdrów brata.
<laughs> Jasne, właśnie już do niego dzwoniłam.
Pozdrów. Wszyscy, wszyscy pozdrawiają brata. trzy, dwa, jeden. Bum. <laughs> Dobra, jeszcze parę osób zostało. Tylko ja nie mam pojęcia, gdzie oni są. O, no i mamy, mamy, mamy. Dzień dobry, dzień dobry. Witam z powrotem, panie kapitanie. <laughs> Tak, do ciebie mówię. No to panie wuja, pokaż, pokaż, pokaż. Jest tu ktoś jeszcze, czy nie?
No nie.
Nie ma, nie widziałeś nikogo. No to co, no chyba ostatnie słowo na dziś, tak mi się <laughs> wydaje. Chcesz coś powiedzieć, chcesz kogoś pozdrowić?
Nie.
Nie, to...
Tak.
No to, no to... Ty, no nie mogę go wyeliminować. Byku, musisz wyjść. No tu ktoś musi być jeszcze w tych...
W samochodach. Tak, tu, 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 tu do... Jaka miejscówka! Gościu, wychodź, ja cię kręcę. Kto to jest?
To ja.
Ilming, co za chłop, wejdź tu jeszcze raz. Jak ty tam wszedłeś? Przecież to nic nie widać. Dobra, dziesięć sekund, panie Ilming, dziesięć sekund. Musisz mi kogoś wydać. Musisz, po prostu musisz to zrobić. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatnie słowo od pana.
No unlucky.
Unlucky, <laughs> unlucky.
Tak.
Trzymaj się, Ilming. Ale miejscówkę chyba miałeś jedną z najlepszych. Dobra, trzy osoby ostatnie. No nic, no to musicie być jeszcze tutaj. No nie ma innego, inno, nie ma innej opcji. Dobra, tu ktoś może będzie. Czekajcie, tu się da skryć. No nie ma, no. Dobra, dobra, jest, jest. Mamy wreszcie kogoś. Kto to jest? Kto to jest? To jest M D J albo Yahoo, siema.
To ja. To mam pokazać kogoś?
Tak, tak, dziesięć sekund masz na to, dawaj.
A to ja będę miłym kolegą i się poświęcę.
Co ty gadasz, nie pokażesz tam nikogo? No dobra, no to w takim...
Tak, będę miłym kolegą.
No, będzie łatwiej, dobra, no to w takim razie byku, czyli ktoś tu jest blisko. Chcesz coś powiedzieć?
No, G G i powodzenia, chłopaki.
Powodzenia, bum, Yahoo, pozdro Yahoo. Miły gościu z Yahoo widać. Widać, że to jakiś gościu miły. Dobra, e, ktoś tu musi być blisko, bo on nie chciał tutaj kogoś wydać, bo ktoś ma pewnie miejscówkę świetną. Dobra, pomóżmy sobie rakietnicą, no. Pomóżmy sobie trochę. Nie ma tu nikogo. Nie, no to jest niemożliwe. Dobra, jest! Jest ziomek! Jaki gościu, dobra, jakbyś się chłopie... On nie wiem, czy on się ruszył, czy... Fajnie! Świetna miejscówka, brawo, świetna miejscówka. Kto to jest? Adrianek, panie Adrianku, zapraszam, proszę tu wejść. Widziałeś kogoś?
Kurde, nie wiem, ale było blisko.
No...
Najlepszy top trzy zostało ogólnie.
No, nap... naprawdę.
Kolega teraz pewnie się cieszy i pisze mi na P W, ale nie wiem.
<laughs> No dawaj.
Ja go poszukam. Daj dziesięć sekund.
Daję ci dziesięć sekund na znalezienie. trzy, dwa, jeden... No i byku, no nie znalazłeś. Ostatnie słowo od ciebie, poproszę.
Pozdrawiam Jasia i Max.
<laughs> Ostro. Dobra, Adrianek i został nam M D J, tak? Panie M D J, proszę nam zdradzić swoją miejscówkę.
Dokładnie.
No ja nie mam pojęcia, gdzie on mógł być. Nie mam zielonego pojęcia.
Byłeś, Rafa, Rafa, byłeś tu z dziesięć razy koło mnie, ogólnie.
Dobra, a gdzie jesteś?
E, czekaj, strzelam do góry.
Nie, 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 nie. Przecież ja tam chodziłem cały czas.
Byłem dokładnie tutaj w tym krzaczku.
No nie gadaj!
Tak, byłem i przechodziłeś tu z dziesięć razy dokładnie koło mnie.
Nie gadaj, nie. Ja tu byłem chyba, no zobaczcie, ja tu R P G-iem co dopiero to rozwalałem, to rozwalałem z R P G, a chłop sobie cały czas tu siedział. No dobra, słuchajcie, kanał M D J znajdziecie w opisie. M D J, chcesz coś powiedzieć jako wygrany?
Pozdrawiam wszystkich, co brali udział w odcinku i wszystkich widzów.
O, no i elegancko. Także widzowie, wpadajcie na ten odcinek, który tu widzicie, subskrybujcie mój kanał, kod Ewela w sklepie, a no i wpadajcie do M D J, jego kanał będzie w opisie. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się, piona.